Dziś jest dwudziestego siódmego kwietnia i dokładnie po miesiącu i czterech dniach w Stanach ruszyłam w drogę. Znaczy nie, żebym wcześniej nigdy nie była, bo bardzo dużo przez ten miesiąc zobaczyłam i zwiedziłam, ale ostatecznie wczoraj skończyłam przerabiać Dave'a w Camper Dave'a i ruszyłam w drogę. Pierwszy przystanek Dolina Śmierci. Mam zapas jedzenia i mam zapas wody. Byłam też oczywiście już na stacji benzynowej, zatankowałam paliwo do pełna. Jeżeli jeszcze spotkam jakąś po drodze, to będę musiała zatankować znowu. Kupiłam też zbiornik taki dwugalonowy na paliwo i mam ze sobą jeszcze zapas taki na wszelki wypadek, gdyby cokolwiek się stało, żeby dojechać do najbliższej stacji benzynowej, bo na pustyni nie ma przelewek. Zatankowałam jeszcze raz na ostatniej stacji benzynowej. Ani na tej stacji benzynowej mi się nie podobało, ani nie podobało mi się przez ostatnich kilkanaście mil, bo jakieś to takie wszystko z horroru po prostu. Najpierw mi się bardzo podobało, bo takie jakieś opuszczone budynki, jakieś nieistniejące stacje benzynowe, um, no i środek pustyni. I przystanęłam w jednym miejscu, żeby zrobić zdjęcia takich właśnie opuszczonych miejsc. I jakiś człowiek, taki człowiek, duch albo stwór, wylazł z jakiejś kopareczki, którą prowadził i idzie w moim kierunku i podnosi tak ręce, że co ja robię. A ja na szczęście nie wychodziłam z auta, byłam cały czas w samochodzie, który ym, silnik był włączony, ale robiłam zdjęcia po prostu przez szybę. Nie przez szybę, no przez okna, ale z opuszczonymi szybami. I on idzie do mnie z taką złą miną, jak jakiś po prostu szaleniec, taką, taki był chudy, e, wysuszony, łysy, z taką wielką, siwą brodą, w takich bardzo, bardzo zniszczonych ubraniach i pyta, czego ja tutaj szukam. I sobie myślę, Boże, niech tylko broń wyciągnie i mnie zastrzeli tam na miejscu. No a później pojechałam na stację benzynową i strasznie podejrzane typki, jakieś takie w pick-upach. A potem jeszcze jakiś człowiek podjechał do mnie i chciał mi jakiś złoty sygnet sprzedać. W ogóle o co chodzi? No więc pędzę teraz już na miejsce, pędzę do tego punktu informacji turystycznej i gdzieś tam się po prostu zatrzymam, ale w jakimś takim miejscu pewniejszym, bo nie czuję się tu dobrze wcale, a wcale. Ale późno jest, kurde, no miałam nie jeździć jak późno.
No dobrze, już się uspokoiłam trochę. Bo naprawdę jakieś takie miałam złe odczucia. I tak naprawdę to przypomniał mi się ten film Zwierzęta Nocy. I tam się działy właśnie takie straszne rzeczy na totalnym odludziu. Z takimi właśnie strasznymi ludźmi, jacy byli pod stacją benzynową. Ale to jest tak nieprawdopodobnie pięknie, to znaczy jest dziko, jestem na końcu świata, ale widziałam kilka samochodów, mijałam kilka samochodów, więc gdzieś ktoś się tutaj czasem pojawia. No ale jest tak pięknie, że no tego się nawet nie da opisać, pewnie tego się nawet nie da pokazać. Nie mogę uwierzyć. Wiele miejsc w życiu widziałam, wiele. Ale to na mnie robi przeogromne wrażenie. Nieprawdopodobnie jest tutaj pięknie. Surowo, dziko, nieprzystępnie, nieprzyjaźnie. Niesamowicie po prostu. Miałam jechać dalej. Jeszcze chyba zostało mi czterdzieści mil. W każdym razie jeszcze miałam jechać prawie godzinę. I nagle zobaczyłam samochody zaparkowane e, niedaleko od drogi. Nie, że takie samochody jakieś porzucone, tylko właśnie takie kempingowe miejsce. No i przyjechałam i zapytałam, <laughs> czy można tutaj stawać w ogóle, o co tutaj chodzi. I okazuje się, że jest to darmowy kemping. Wspaniale. Po pierwsze, że nie muszę iść dalej, jechać dalej, bo po prostu robi się ciemno i się boję. Um, a po drugie, nie muszę płacić za noc. Wspaniale, to jeszcze wspanialej. Teraz idę na poszukiwanie toalety. Podobno jest tu jakaś toaleta. A w ogóle jest tak pięknie, jest tak przepięknie i bardzo się cieszę, że po tym stresie udało mi się takie cudowne znaleźć miejsce na noc z takimi widokami, z przemiłymi ludźmi.
Ja wstałam dzisiaj przed szóstą specjalnie na wschód słońca, ale nie było <laughs> wschodu słońca. Znaczy było, tylko nie było widać, bo jest zachmurzone niebo. Um, ale może dzięki temu nie będzie dzisiaj tak potwornie gorąco w tej Dolinie Śmierci. I ta pustynia jest taka spokojna, jest taka cicha.
No, no,
Pierwszy poranek na pustyni. Zrobiłam sobie jajecznicę, herbatkę e, zieloną, jaśminową z cytryną i z miodkiem. Jakby wszystkie poranki takie były, to by było idealnie po prostu. Bye guys!
Yeah.
Muszę kupić bilet wstępu do parku, ale ja chcę kupić taki roczny, roczny bilet, który daje możliwość wstępu do wszystkich parków i płaci się za niego jedynie sto dolarów, a tak to za, za jeden park trzydzieści. Więc to jest super, super um, pomysł. Natomiast nie wiem jeszcze, gdzie mogę to kupić. Online nie zdążyłam, bo, no, bo zajmuje pięć dni wysłanie karty, trochę się zagapiłam, więc teraz szukam gdzieś, gdzie bym mogła fizycznie ją kupić. No dobrze, nie tutaj. Muszę kawałek podjechać, ale dosłownie za trzysta metrów do Rangera, do stacji Rangersów, Rangersów. Jadę. Boże, jaki tutaj klocek stoi, patrzcie. O, tutaj Dave taki malusi. Jaki straszny klocek. No, ale oni mogą pojechać w wiele więcej miejsc e, niż ja tutaj na pustyni. Um, bo niestety takim, takim samochodem jak mój wiele miejsc się nie dostanę, bo są drogi szutrowe i w ogóle taki offroad dosyć gruby. Ale i tak mogę sporo zobaczyć. No niestety nie udało mi się kupić biletu wstępu, bo mm, automat przy stacji Rangersów nie działał, więc będę musiała tak czy inaczej jechać do tego centrum informacji turystycznej, ale po drodze są jeszcze takie wydmy bardzo ciekawe do zobaczenia, <laughs> więc zamierzam napisać karteczkę, zostawić ją em, na przedniej szybie, że próbowałam kupić bilet, ale się nie udało i że go zaraz kupię, bo oni tutaj sprawdzają, czy się ma bilety, więc nie chcę dostać mandatu. Jest dziewiąta, em, no to muszę się też odpowiednio ubrać na te wydmy, czyli zakładam moją pustynną koszulkę. Kwark.
Um, żeby się nie spalić na słońcu, zaraz spakuję trochę wody. No myślę, że to z godzinkę mi zajmie. Przespaceruję się po wydmach i tyle. Ta koszulka to jest najlepsza rzecz, jaką ja kupiłam. Kupiłam ją specjalnie na G R dwadzieścia, bo tam miało być gorąco i było. Um, świetnie sprawdzała, więc dzisiaj na wydmy, jak znalazł. Napisałam karteczkę do strażnika parku. Mam nadzieję, że zadziała, gdyby on się tutaj pojawił, że nie będzie problemu. I fajne jest to, że można tutaj sobie chodzić jak się tylko chce. Nie trzeba, nie ma żadnych ścieżek, nie trzeba mm, trzymać się żadnego szlaku. Można iść po prostu sobie na przełaj, jak się chce. Więc ja idę w kierunku największej wydmy. To jest około mili od parkingu. A nie wiem, ile czasu by mi to miało zająć, ale do samej wydmy, czyli tam raczej nie będę szła, bo jest to lekkie. Zmęczyłam się. Jest również gorąco. Ja wiem, że niektórzy po prostu przejeżdżają przez Dolinę Śmierci i że to jest wystarczające, żeby po prostu zobaczyć te wszystkie widoki z samochodu, czy tam czasem wysiadając. Ale nie, naprawdę, jeżeli <laughs> będziecie się wybierać do Doliny Śmierci, spędźcie tutaj trochę czasu. Zostańcie na noc. Zobaczcie wschód słońca. No nie będę udawać, że nie. Jest tutaj gorąco. <laughs> A jest dopiero jakoś przed jedenastą. Jadę teraz do tego centrum informacji kupić bilet. Na szczęście ranger nie wlepił mi żadnego mandatu. Ja już rozumiem, jak to działa. To jest tak, że przez Dolinę Śmierci prowadzą drogi. Niektóre większe, niektóre mniejsze, niektóre tylko dla takich Samochodów terenowych. Jest mapa i ta mapa pokazuje, gdzie są jakie atrakcje. I ja jadę taką drogą i mam na przykład tutaj znak, taka atrakcja, tutaj taka atrakcja, tutaj jakaś jeszcze inna atrakcja. I rzeczywiście to tak wygląda, że trzeba mieć samochód, no i tym samochodem podjeżdżamy na parking danej atrakcji, wysiadamy, oglądamy ją sobie, wsiadamy z powrotem do auta i jedziemy do kolejnej. Nie ma tych dróg dużo, łatwo się w tym wszystkim odnaleźć. Odległości też nie są wcale jakieś bardzo duże, tam dzisiaj będę musiała największą odległość przejechać chyba z półtorej godziny, ale to nadal jest w porządku. No i tak właśnie, jedzie się, wysiada, ogląda, jedzie, wysiada, ogląda. Są też trekkingi. Trekkingi są dłuższe lub krótsze. Ja nie wiem jeszcze dokładnie, który mi się uda zrobić, a który mi się nie uda, ale jest też całkiem spory wybór. I tak naprawdę, no to super ważne, żeby zatankować wcześniej i być pewnym, że to paliwo się ma, ale na terenie Doliny Śmierci też są stacje benzynowe, znaczy dystrybutory, na przykład tutaj właśnie przy, przy tym Centrum Informacji Turystycznej były dystrybutory, więc można było dotankować. W porządku, nie masz takiej tragedii. Znaczy ja wierzę w to, że można się i tu zagubić, i zgubić, i, um, i może się skończyć paliwo i możemy nie mieć wyjścia, ale no to też zależy, gdzie się jedzie, bo jak się takim samochodem terenowym jedzie gdzieś na drugi koniec e, doliny, w jakąś dzicz totalną, no to pewnie może, mogą się jakieś pojawić problemy, ale tak jak ja się poruszam e, póki co po głównych drogach, to raczej nie. To wygląda to całkiem w porządku. Która jest chyba czternasta. Um, robi się coraz cieplej e, i parzy mnie słońce trochę w nogi, mimo że to nie jest miesiąc zupełnie jeszcze upałów i też w ogóle udało mi się trafić w bardzo dobrą pogodę, bo dzisiaj jest chyba tylko trzydzieści parę stopni tylko. Ja nie znoszę upałów, mm, ale potrafi tu być do pięćdziesięciu stopni. To jest jedno z najgorętszych miejsc na ziemi i nie chciałabym tutaj zaginąć, zgubić się. Oj, nie chciałabym. Tu nie ma ani skrawka cienia. Nic. Po prostu nic kompletnie. Tylko pustynia. Jedyne, o czym ja teraz marzę, to jest jakiś cień, jakaś oaza, basen.
Jakieś bajorko z wodą, w którym się bym mogła zanurzyć. No piękna jest pustynia, piękna, ale daje mi się we znaki ten upał już bardzo. Bardzo, bardzo. I jestem głodna i chciałam sobie coś ugotować, ale przecież nie stanę na środku pustyni w tym słońcu piekielnym i nie zacznę jeszcze tego gotować. O Boże, jak gorąco. Więc jadę do takiego miejsca, w którym może spędzę noc, znaczy no raczej spędzę tam noc, tylko jeszcze nie wiem dokładnie gdzie. Mam nadzieję, że jak tam dojadę, to się zrobi już trochę chłodniej, bo będzie koło siedemnastej. I że będę mogła coś gotować i zjeść i wdrapać się na taki krater na zachód słońca. Poszłam sobie teraz jeszcze na spacer wokół krateru granią. To jest około dwa i pół kilometra, czyli powinno mi zająć godzinkę. Um, zwłaszcza, że za godzinę zachodzi słońce, więc mam nadzieję, że zdążę. Widzę na parkingu, że już tylko Dave został. No, czuję taki lekki niepokój, <laughs> że zmrok się zbliża, ja tutaj sama, ale nic mi tutaj nie grozi. To tylko taki niepokój. No i jest tak pięknie, co ja mogę powtarzać ile? No jest tak pięknie, jest tak przepięknie. No i nie jest już tak gorąco. Jestem gdzieś w połowie drogi. Szybko mi idzie, więc już się nie boję. No i Dave jest dokładnie po drugiej stronie. Tam ma na mnie oko. Pilnuje mnie. Każda chwila cierpienia dzisiaj na słońcu <laughs> była warta tego, żeby zobaczyć to miejsce, ten krater i tę pustynię o zachodzie słońca i to, że jestem tutaj sama. Ojejku, no nie wiem, co powiedzieć. Ale pięknie.
O, i włosy już suche. <laughs> Um, no ja wiedziałam, że muszę kupić zasłonkę prysznicową. Nie tylko dlatego, żeby się osłonić od ludzi, którzy tutaj są, dlatego nie mogłam się rozebrać, um, ale też, żeby <laughs> zasłonić Dave'a przed tym, żeby się nie moczył. Bo ten prysznic um, po zamontowaniu tych wszystkich kabli, rurek i tak dalej okazało się, że nie jest taki długi, jakbym chciała, żeby był, więc rzeczywiście trochę tutaj chlapie mm, na, na brzeg. No teraz jest ciepło, więc to już wyschło wszystko, ale tak, ale w przyszłości nie będę mogła tutaj tak moczyć wszystkiego dookoła, więc trzeba będzie kupić zasłonkę prysznicową. Ale w porządku. No i tak, co? W sumie to się umyłam. W sumie to się umyłam nawet. No i teraz jadę tak naprawdę do kolejnej atrakcji. Gdzie ja teraz jadę? Teraz muszę w ogóle zatankować, bo zostało mi do przejechania sto szesnaście mil, a na pewno to jest za mało, żeby dojechać do Vegas. Jak to w ogóle brzmi, do Vegas. Natomiast oczywiście ceny są potwornie wysokie. Można było się tego spodziewać, bo teraz jak tankuję paliwo premium z powodu katalizatora i płacę około sześć dolarów z hakiem, no to tu jest za osiem siedemdziesiąt, więc zatankuję połowę baku. Mam jeszcze dwa litry zapasowe w zbiorniku. No i dojadę na spokojnie, ale po prostu nie mogę zapłacić prawie dziewięćdziesiąt dolarów za bak paliwa, nawet więcej. Kiedyś w Dolinie Śmierci było życie i było tego życia całkiem sporo, bo były tutaj kopalnie. Teraz jestem w kopalni boraksu. Ja w ogóle wcześniej nie wiedziałam, co to jest, a to jest jakiś środek czyszczący. I mimo tego, że na przykład szukano tutaj, na, tutaj w Dolinie Śmierci złota i srebra i innych metali, to akurat okazuje się, że boraks był najbardziej dochodowy. I to, co jest charakterystyczne, to jest taki obrazek dwudziestu mułów. No i ten obrazek dwudziestu mułów ciągnących takie wielkie mm, wagony stał się bardzo popularny. I na przykład znajdowały się na etykietach produktów i w książkach do historii i w ogóle nawet w telewizji. Więc to jest coś takiego charakterystycznego dla Harmony Borax, czyli dla tej kopalni, w której jestem. Niewiele się tutaj ostało, trochę zabudowań e, kopalnianych. Tam po drugiej stronie w dolinie były takie budynki mieszkalne. No i właściwie tyle.
Idę sobie przez Złoty Kanion. Wybrałam jeszcze to miejsce, żeby je dzisiaj odwiedzić, bo sobie tak pomyślałam, że no niestety czas dzisiaj będę miała tylko tak w okolicach wczesnego popołudnia. No to mimo upału ten kanion może być nie najgorszym rozwiązaniem, no bo po prostu ściany kanionu będą mnie chronić przed słońcem. Póki co jest przed czternastą. Kanion miejscami ma bardzo niskie ściany, więc za cholerę przed słońcem mnie nie chroni. Mm, mam wodę, jestem przygotowana, natomiast chyba wybiorę krótszą drogę, czyli taką do końca kanionu i z powrotem. Ma chyba ze dwie mile, bo chciałam iść taką pętlę, która łącznie ma około czterech, czterech mil. No ale jeśli nie zrobi się lepiej i ściany kanionu nie zrobią się wyższe, to ja nie będę ryzykować i iść dwie godziny w takim słońcu, bo po prostu mogę dostać udaru, a tego nie chcemy i trzeba pamiętać o takich rzeczach, mimo że na razie czuję się w porządku, no to nie wiadomo. Niemniej jednak jest niezwykle. No ten krajobraz jest nieprawdopodobny. No i tak, doszłam do końca kanionu, do miejsca, które się nazywa Czerwona Katedra i uciekam. I właśnie najlepiej by się tę Dolinę Śmierci zwiedzało przy zachodach słońca, ale wtedy naprawdę trzeba by tutaj być tydzień. I to by było super, bo wszystkie te miejsca o porankach i o zachodach są spokojniejsze, znośniejsze i po prostu przepiękne, bo na przykład słońce niezwykle się układa na tych wszystkich skalnych formacjach, czy na wydmach, pustkowiach, no po prostu jest piękniej wtedy. Natomiast jest to trochę niemożliwe. I ja nawet się nad tym zastanawiałam, że, że ja w sumie mogłabym tu wrócić, że ja bym mogła tutaj więcej czasu spędzić, czemu nie? Ale co ja bym robiła przez tych kilka godzin w ciągu dnia, kiedy się po prostu nie da znieść tego upału, czyli tak mniej więcej od jedenastej do siedemnastej. No nie ma za bardzo gdzie tego czasu spędzić, przecież nie można siedzieć w samochodzie z włączoną klimatyzacją. Jest kilka miejsc um, takich w Dolinie Śmierci, gdzie można po prostu pójść do sklepu, e, do restauracji albo do ekskluzywnego hotelu I tam spędzić pewnie dzień w klimatyzowanym pomieszczeniu. No i chyba też nie o to chodzi, żeby siedzieć w hotelu. No a z drugiej strony tutaj po prostu nie ma cienia. Jak tak wczoraj jechałam i szukałam już jakiegoś miejsca na nocleg, to nie miałabym się gdzie zatrzymać, żeby schować się pod drzewem, nad wodą i chwilę odpocząć. Dlatego to jest naprawdę Dolina Śmierci. Tutaj trudno jest funkcjonować, więc w dzień trzeba się <laughs> przemieszczać samochodem z klimatyzacją. Wieczory można spokojnie spędzać i poranki, a tak to trzeba się stąd wynosić. No bo ja przecież dwa południa, czyli te najgorsze takie godziny, spędziłam w Centrum Informacji Turystycznej. Co prawda w Dave'ie, ale pod dachem, w cieniu. A i tak było ciepło, tak czy inaczej. Zakochałam się absolutnie w Dolinie Śmierci. I jeżeli ktoś właśnie mówi, że przez Dolinę Śmierci wystarczy przejechać, no to mam wrażenie, że nie, że właśnie trzeba tutaj spędzić zachód i wschód słońca co najmniej, bo warto. I popatrzeć w rozgwieżdżone niebo nocą.